Bo przecież jam zawsze z Tobą, Tyś ujął prawą rękę moją. Psalm 73, 23 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Czujny Zbawicielu, rozpaczliwie próbuję patrzeć na Ciebie. Obmywają mnie fale przeciwności, a ja czuję pokusę, żeby się poddać. Boję się, że stracę Cię z oczu, gdy okoliczności, w których się znajduję, pochłaniają coraz więcej mojej uwagi. Twoje słowo jednak zapewnia mnie, że Ty jesteś stale przy mnie i trzymasz mnie za prawą rękę. Co więcej, wiem, że jesteś w pełni świadomy mojej sytuacji i nie pozwolisz, żebym była kuszona ponad to, co potrafię znieść. Pokazujesz mi, że martwienie się o jutro nie tylko sprawia ci przykrość, ale ograbia mnie z energii. Przyznaję, że próbuję dzisiaj nieść ciężary jutra i chwieję się pod nimi. Zdaję sobie sprawę, że jeśli tego nie przerwę, wkrótce upadnę na twarz. Jestem wdzięczna, że Ty jesteś Bogiem, moim Zbawicielem, który dźwiga moje ciężary. Pomóż mi żyć w granicach dnia dzisiejszego i skupiać się teraz na Twojej obecności. Proszę, przypominaj mi, że czas teraźniejszy jest tam, gdzie mogę iść blisko Ciebie, wspierając się na Twojej sile i Twoim prowadzeniu. W Twoje imię, które mnie prowadzi, Jezu. Amen.